O shit, widzowie. Siema, jestem Glitchtrapem i <laughs> był duży fail. Mianowicie w poprzednim odcinku sobie kopałem na spokojnie obsydian. Byłem u wieśniaków i tak dalej, a tu się okazało, że nie włączyłem nagrywania. Także na tym odcinku co ten, to tutaj budowaliśmy takie coś, to jest z życia z Wixem. Specjalnie nawet szukałem miejsca i tak dalej. Kurde, szkoda, że to tak zniknęło. Dobra, weźmy sobie, przelećmy tutaj o... Tytuł miał być schodzimy w podziemia, czy coś takiego, ale... <laughs> To był lekki fail. To był lekki fail. Jak wyłączałem nagrywanie, to myślałem, że je wyłączam, a ja tak naprawdę <laughs> włączyłem i nic się nie nagrało. Nagrałem z pół godziny albo 20 minut. Bo to ma być krótki odcinek, więc myślę, że... O kurde, ile... Impreza zombiaków, co jest? Impreza zombiaków, wiecie co? Ja myślę, że to będzie krótki odcinek. Tym bardziej, że się nie nagrało to, co chciałem zrobić, więc wam szybko pokażę, co zrobiłem na tym odcinku niewypalonym. Oj, to wejście do tej jaskini było zawsze irytujące. O, żelazo. Też mówiłem, że muszę zrobić farmę golemów, bo wiecie, farma golemów to jest farma żelaza, a <laughs> żelazo by się przydało szczególnie na beacony, który będziemy niedługo robić. <clears throat> Chociaż ten beacon będzie bardziej estetyczny niż, w sensie bardziej będzie dekoracją niż takim faktycznym beaconem, ale zawsze będzie to coś, więc daję go w takim miejscu, w którym dużo nie będę przebywał. W ogóle stawcie łapeczkę w górę, suba i wpadajcie na Twitcha, link w opisie. A tutaj przed chwilą właśnie, dosłownie, nie wiem, z minutę temu pochwaliłem, jaka ta piękna kopalnia jest. Że ona jest, wiecie, taka... Wszystko jest w losowych miejscach, byle jak niby, ale tak naprawdę to jest urok tej kopalni, nie? To wszystko, że tak jest w losowych miejscach, to wszystko jest urokiem tej kopalni i bardzo mi się to podoba. I także ta kopalnia tutaj jest, no przepiękna, tutaj te tunele, które tak w sumie totalnie losowo są, no ale no, wiecie o co chodzi, to jest ważne. No i te schody. Powiem tak, jak po nich wchodzę, to mi się robi niedobrze. Patrzcie, nie mam głowy smoka, muszę iść specjalnie do endu, a tutaj mam 4 głowy. Ale ja nie będę ich brał. A i wymyśliłem też pomysł, że tutaj będzie żelazna, złota, diamentowa i nederytowa zbroja. Co prawda mamy nederyt, ale to jest dla Leona, jak kiedyś bije na serwer, bo kiedyś bije raczej mi się wydaje. Bo to ma zresztą dobrze, by tam wbił. Więc no, nie wiem kiedy to będzie, też ten mystery box, który jest od roku i w sumie jego funkcja się sprawdziła, bo wiecie, musiałem zapomnieć, co tam jest w tych skrzynkach i już totalnie nie pamiętam, więc... A i też wyhandlowaliśmy za papier ponad staka emeraldów. Także to jest bardzo dobre, też poupgrade'owaliśmy tam Wieśniaków i tak dalej. <clears throat> Okej, 9 obsydianu może być. Tylko już wam pokazuję, gdzie będzie. Tylko jeszcze bym sobie... Dobra, w końcu zrobię zapomnianą rzecz. Biorę drabinę i idę zrobić porządne wejście do farmy arbuzów. To nie jest ta automatyczna farma, to jest ta podstawowa, ale w końcu chcę mieć to głupie wejście zrobione. No, proszę bardzo, w końcu jest wejście. No bo wiecie co? O. Nie będę się męczył. Tam i tak nikt nie zejdzie, spokojnie. Z większych rzeczy jeszcze tutaj będzie wieża endowa, taki drapacz chmur, tylko taki drapacz chmur jak tamten niebieski, tylko dużo no, po prostu będzie endowy, nie? O, tutaj są te schodki? Zapomniałem o tym. No i to zmieniłem i też zauważyłem, ogólnie przerobię ten beacon jedno piętro większy i bardziej diamentowy, bo zrobiłem niebieski. No w sumie tu mało przebywam, tu trzeba w końcu przebudować to na świątynię. Tą górę, którą ściąłem, to trzeba jeszcze trochę lasu spalić i tutaj zrobić w końcu tą świątynię, którą chciałem zrobić. Ona się może zacząć nawet tutaj. Wielką świątynię dżunglową, która miała robić wrażenie od pierwszego wejrzenia. No a tutaj ta studzienka też nie jest jakaś odwiedzana przeze mnie. Byłem tu może z 2 razy na odcinkach. Te drzewka też są piękne moim zdaniem. No i co jak co, ale ta tęcza po czasie jednak dobrze, że ją tak zrobiłem, nie? Dobrze, dobrze. No i beacon już wam pokazuję, gdzie będzie. Beacon będzie, proszę bardzo, w tym miejscu. Tutaj ziemię mamy, wiecie co? Troszkę bym mógł tutaj na szybko wyrównać teren. Tak mi się wydaje. <clears throat> Patrzcie, tutaj są rzeczy do zrobienia beaconu. To też się przyda oczywiście. Tak to proszę bardzo wygląda. A teraz na szybko bym tutaj sobie może wyrównał ziemię w tą stronę i tutaj, o, tutaj robimy zarysy, bo ja oczywiście nie będę na odcinku kopał ziemi, no ale pokażę wam przynajmniej, jak robię zarysy na przykład. Czyli tak, tutaj sobie przekopiemy to. Oczywiście zawsze robię tak, potem to trzeba dokończyć. No tą głupią wysoką trawę trzeba zniszczyć, bo to jest cywilizowane miejsce, nie? To jest cywilizowane miejsce, nie będę tutaj takiego syfu miał. I no i. No i no i no i. Dobra, tutaj to, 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 to. I tam bym mógł to już. O, tutaj sobie na dwa podzielimy, żeby nie było. No wiecie, czego nie było. Tutaj to trzeba będzie skosić wszystko. Tutaj sobie trochę pociągniemy, żeby było bardziej naturalnie. No i git. Dobra, przynajmniej tutaj jest git już.
Teraz jeszcze tam trzeba iść na szybko. Czyli tak, to już jest przycięte po dwa. Czyli jeszcze trzeba będzie drugie piętro zrobić. Dobra, pochodnie zostawimy. No dobra, można tak zrobić, żeby było bardziej symetrycznie przy tym szpitalu. A, i w szpitalu coś zrobiłem, czego nie pokazałem, więc już wam to pokazuję. A tutaj damy ziemię. A tutaj też sobie tak skosimy, żebym wiedział, jak to ma wyglądać. No i git, na razie to tak zostawimy, nie? Na razie będzie brzydko, ale to już nie mój problem. To jeszcze pod koniec odcinka tutaj szpital. Tutaj. O, w ogóle bym wziął sobie beacona. W sensie to. Uuu, ile tu jest surowców. No, wszystko co możemy. I tutaj, <laughs> dzień dobry, recepcja. Na razie nie będziemy zamieniać zombiaków w ludzi. No i tutaj zamieniłem zwykłych białych sztandarów na takie krzyżyki. To też było zżycie z Wixem. Pomysł wzięty, bo to jest naprawdę super, super opcja, żeby takie coś zrobić. Też myślałem, czy tu nie zrobić beaconu, ale zmieniłem zdanie. Okay, kuraki, sorry, ale nie ma was tu. Okej, tutaj w poprzednim odcinku sobie wykopałem kamień, więc od razu w tym, jak już pamiętam jeszcze właściwie, to sobie tutaj damy ziemię. O, tu, no tutaj jest ta legendarna Elka. No i lecimy, rzucimy jajami. Mam nadzieję, że teraz się nagrywa. I tutaj szybko sobie wskoczymy i pójdziemy po trzcinę cukrową. Aj, dobra, zrobimy tak. Czego nie... Kwiatki. Drzwi nie potrzebujemy. Dobra, mamy. A, czekaj, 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 czekaj. Przecież tu modnie, tu nie ma. Dobra, papier. Papier. Okej, wywal ziemię. Ziemi mamy dużo, a papieru nie. Papier drożeje. No i tak, weźmy jego, upgrade'ujmy. Zobaczymy, co nam da. Coś jakie nowe enchanty, czy coś takiego. Sobie papier zostawimy. No i co tam masz nowy? Zegar, książka, dobra, dobra, spoko, spoko. Nie kupimy, ale no okej. No to takie kolejne szybkie wejście mamy tymi lianami. A i tak, bryłę będziemy musieli gdzieś przenieść. No i też stwierdziłem, że zrobię kolejny set, czyli dorobiłem to, to, to i to narzędzia takie w poprzednim odcinku, bo chcę zrobić kolejną warstwę nederytową tych wszystkich przedmiotów. Czemu ja nie chodzę z tym kilofem? Jakby porównajmy to, wydajność czy niezniszczalność, czy szczęście, wydajność i... Dobra, to jest 100 razy lepszy kilof. Czemu ja z tym nie chodzę? Wywal to. Jakby... <laughs> Co ja robię? Nie rozumiem tego. Nikt tego nie zrozumie. To jest zagadka po dziś dzień. Po dzisiejszy dzień. Odłóż ziemię. Odłóż drewno.
Odłóż beton. O, ciekawe gdzie. Odłóż beton. Wiecie co? Weźmy tą ziemię i ją wywalmy gdziekolwiek. I bruk zresztą... Nie, bruk zostawimy. Ale ziemię sobie weźmy. Kwarc, kwarc, kwarc. Dobra, tutaj. Mamy ziemię, tu jest jeszcze dużo ziemi, tu jest jeszcze dużo ziemi. Dobra, ale <laughs> nie mam już gdzie tego dać. O nie, najgorzej. <laughs> Dobra, tu damy. <clears throat> I to już tak w sumie na stałe może w sumie być, bo to fajnie wygląda. Kolejna ziemia w moje łapy. Dużo mam jeszcze ziemi, więc się nie muszę tym przejmować, ani wy też. Szybko ją idziemy rozwalić i wracamy do kopalni. Bo tam mamy też dużo rzeczy do zrobienia. Także wywalamy. Neure. W sumie łuku nie mamy, to strzały możemy też odłożyć. Weź tu. Golem, czemu ty tu chodzisz? Nie wytrzymam z tobą. Zostaw mnie w spokoju. No i trzeba pokazać diamenty, jeśli chcę zrobić faktycznie ten beacon diamentowy. W sensie diamentowe ozdoby, ale to i tak będzie dużo diamentów potrzebne. No i lecimy. W ogóle mam 44 level, co jest? Bardzo dużo. Niedługo znowu trzeba withery zabić, bo tych beaconów przynajmniej jeszcze potrzebuję dwa. Dwa, bo jeden musi być przy porcie. Porcie Jotaro. O nie, dwa creepery. Dwa creepery. Nie, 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 nie. <laughs> Ja się w to nie bawię. I jeszcze potrzebujemy jednego beacona, w sensie nie, jedną gwiazdę mam, czy tylko jeszcze jednego withera musimy zabić. Ale wiecie, zawsze gwiazdy w zanadrzu to będzie coś bardzo przydatnego. Kurde. Nie no, zombie z kością i w złotej zbroi, co to ma być? O, lapis dla żuli. Dawaj, dawaj, dawaj. Zawsze przy lapisie są diamenty, więc może tu będą gdzieś diamenty obok. Ale bym je wykopał raczej, jakbym je znalazł, więc... O kurde, dwa Mam szczęście 3, dwa staki i 4 lapisy. Ju. Ej. Już to szczęście to jest magia. To szczęście, szkoda, że to nie działa na deteryt. O kurde. A żelaza ile mi to da? 2, 3, To na niektóre surowce działa lepiej, a nie na niektóre gorzej widzę. Dobra, jeszcze ciebie utupimy. Ogólnie teraz nagrywam trochę filmów na zapas, bo niedługo jadę. Jadę na wakacje teraz odpocząć. Nie będzie filmów na kanale, nie będę nic robił, więc muszę mieć coś na zapas. To znaczy już mam na zapas, ale nie wiem, czy to... O kur... Moby w tym odcinku i w poprzednim, jak widzę, co się dzieje w tej kopalni, to... Oj, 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 ale ich tu jest. <laughs> Ale ich tu jest. Dobra, trzeba będzie pójść po te jagody i po kwiatuszki, ale to już nie dzisiaj, to już nie dzisiaj, bo jest grubo. No i dobra, tam gdzie skończyliśmy, tam, w sensie tam gdzie zaczęliśmy, tam skończymy. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. My musimy obsydian pozbierać. No i żegnam was, elo.